Dzień dobry wieczór, ja jestem Niedaradek i dziś pomogę Wam się przygotować na nadchodzący czas, w którym to możecie potrzebować pomysłu na prezenty. Jeżeli wśród osób do obdarowania macie fanów sportu oraz gier wideo, to ten odcinek jest właśnie dla Was. Subek, dzwonek, zaczynamy! EA Sports to niekwestionowany lider, jeśli chodzi o gry sportowe, więc to właśnie na FIFA 21 powinniście zawiesić oko, jeżeli chcecie zrobić prezent fanowi piłki nożnej. A po dogłębne omówienie tematu tej gry możecie wpaść do nas na kanał pod tym linkiem. O ile praktycznie na całym świecie piłka nożna jest jednym z najpopularniejszych sportów, o tyle w Stanach nie ma nawet podejścia do amerykańskiego futbolu. Dla fanów tego sportu proponuję Madden NFL 21. Rewelacyjna grafika, szczegółowe modele zawodników, możliwość grania turniejów z innymi graczami oraz komputerem, czy też tryb określony przez twórców mianem dokumentalnego trybu kariery. No i ten niepowtarzalny amerykański klimat. Umówmy się, nie ma rodzinnego stołu bez sporów. No po prostu nie ma. To może warto taki spór rozwiązać jak nasi pradziadowie? Z padem w dłoniach? UFC 4 to tytuł dopracowany pod każdym względem. Myślicie, że widzieliście już dobrze odwzorowane ruchy zawodników? W UFC 4 technologia Real Player Motion została wprowadzona do klinczu i obaleń, dzięki czemu nawet te ruchy różnią się od siebie zależnie od tego, kim walczymy. A dzięki uproszczonemu względem poprzednich części sterowaniu wasz kuzyn czy wujek nie zwali na nie winy, kiedy udowodnicie, że mieliście rację w waszym sporze. UFC 4 to świetny prezent dla miłośników sztuk walki. Czujecie magię świąt? Mam nadzieję, że macie już swoje typy. Linki do wszystkich propozycji na prezenty w sklepie Media Expert jak zawsze znajdziecie w opisie pod filmem. Cześć!